Mamy dwa tysiące dziewiętnasty rok, a D J I wciąż nie wypuściło Sparka dwa. Czy poprzednia generacja była tak dobra i jak wytrzymała rok używania? Przekonajmy się. Wygląda całkiem nieźle, co nie? Choć pewnie ci z Was, którzy widzieli już Sparka, zauważyli, że śmigła nie są oryginalne. Nie wymieniłem ich dlatego, że wyglądają lepiej, choć moim zdaniem wyglądają, ale dlatego, że popękały. Także jeśli jesteście przed zakupem Sparka, dobrze by było kupić zapasowe śmigła albo osłony. Natomiast jak widzicie, zakładanie tych śmigieł to po pierwsze nie jest nic przyjemnego, po drugie nie są one mm, najbardziej trwałe, chociaż muszę wam powiedzieć, że jest to chiński zamiennik, ponieważ oryginały kosztują oczywiście dużo więcej. No i przenoszenie takiego Sparka utrudnione. Czy coś jeszcze zepsuło się przez ten okres? Tak, gimbal. Zapewne po paru uderzeniach zauważycie, że gimbal jest krzywy. I to nie jest tak, że nie da się go wyprostować. Natomiast musicie zrobić to ręcznie. I zanim przejdziemy do latania i aplikacji, muszę odnieść się do recenzji Kuby.
Największym problemem, jaki zauważyłem, jest to, że podczas sterowania dłonią nie można zrobić sobie selfie, nie można też nagrać filmu. Czyli to jest taki bajer, żeby popisywać się przed znajomymi. Patrz, potrafię sterować swoim dronem ręką. Uuu.
Da się. I żeby mój film nie został zdyskwalifikowany, nie będę wspominał o tym, że było to możliwe od samego początku. Żeby Spark zrobił zdjęcie, robimy tak, a żeby nagrał film, tak. To teraz dla kontrastu coś, co już widzieliście, czyli to, jak nie działa tryb follow. Tutaj miał śledzić psa, ale oburzony na niego, że się nie rusza, zaczął coraz mocniej latać do przodu i do tyłu, więc przerwałem ten festiwal i postanowiłem sprawdzić, jak trzyma bateria. I na początku wszystko szło dobrze. Ale okazuje się, że na trybie Sport Spark jest dość szybki. Na tyle szybki, że łatwo się rozbić. Tak więc zamiast testu baterii zrobimy wyścig, a naprzeciw Sparka stanie dron wyścigowy.
No dobra.
Ku zaskoczeniu wszystkim okazuje się, że Spark dronem wyścigowym jednak nie zostanie. Ale skoro już mamy tutaj dwa drony, to porównajmy ich jakość wideo. Spark w trybie follow tym razem dzielnie śledzi samochód.
Natomiast operator drona wyścigowego z Runcamem trzy S obrał trochę inne cele, ale wideo można jakoś porównać. I co? Teraz wypadałoby to jakoś podsumować. Czy kupiłbym Sparka jeszcze raz? Moja odpowiedź brzmi tak. Może to nie jest dron, który jest czymś genialny, ale wszystkie rzeczy ma ok. Ma bardzo solidną konstrukcję, która wytrzymała wiele upadków. Ma ok zasięg, który maksymalnie trzysta metrów może osiągnąć, coś koło tego. Ma ok kamerę, zdecydowanie wystarczy na Instagram i ma ok cenę. W tej chwili możecie go wyrwać za około tysiąc osiemset złotych. Także jeśli szukacie drona w takiej cenie, to myślę, że spokojnie D J I Sparka mogę Wam polecić.